Witajcie kochani, ja jestem MrKryha.
A ja Łuki się ma?
I na samym wstępie chciałbym bardzo serdecznie wam podziękować za zaangażowanie, jakie wykazaliście pod filmem jak najeść się za 10 zł w McDonald's. Troszeczkę januszowy sposób, ale wyszło całkiem sympatycznie. Jeżeli jeszcze nie widziałeś tej poprzedniej produkcji, serdecznie zapraszam do jej obejrzenia właśnie teraz. A w dzisiejszym szalonym epizodzie naszych testów specjalnie dla was podjedziemy na 5 sieci stacji benzynowych, czyli Circle K, BP, Orlen, Lotos oraz Shell i sprawdzimy, która z tych sieci ma najostrzejsze hot dogi, czyli ma najostrzejszy sos do tych hot dogów. A jeżeli dobijemy tutaj 3000 łapek, to dla was nakręcę film, gdzie będę przez cały tydzień jadł tylko hot dogi ze stacji i nic więcej. Wchodzicie w to? A my teraz, Szymon, co robimy? Przenosimy się na najbliższą stację, czyli Circle K!
Przenosimy się.
Woo! Moi drodzy, dotarliśmy na miejsce. Pierwszy hot dog z Circle K i tutaj mega zaskoczenie. Najostrzejszy sos to sos amerykański. Nie ten Chili Challenge, słynny, trzeci poziom, tylko tutaj uczciwie chłopaki mi polecili, sos amerykański będzie najostrzejszy. Ja to szanuję.
Tak, to nie jest ten, który testowali więcej mniej.
Tak więc wracając, 4,99 za takiego hot doga. Na przebitkach możecie zobaczyć, ile taki hot dog waży. Poprosiliśmy oczywiście tutaj o dużą ilość sosu. Szymon, mamy nasz upgrade, czyli słynne tacki.
A skąd ty masz te tacki?
No, domyśl się, skąd mogą być takie tacki. A kupiłem, kupiłem, na pewno kupiłem.
A, ja już wiem.
Mamy upgrade, tak więc będziemy dzisiaj testowali na tych tackach, żeby nic się nie pobrudziło. Zerknijcie jeszcze, jak wygląda przekrój poprzeczny tego hot doga. Sos amerykański na fulla testujemy. Zdróweczko.
Zdróweczko.
Po spróbowaniu odczucia następujące. Jest pikantność, jest ta ostrość porównywalna do tego sosu numer 3, czyli Challenge Sriracha. Ta ostrość po pewnym czasie dopiero się pokazuje.
Nie od razu, po pewnym czasie dopiero czuć.
Tak, tak. A jak oceniasz tą ostrość tego hot doga?
No jak oceniam, no. Podobnie jak papryczki jalapeno w McDonaldzie.
W McDonaldzie, nie? Podobnie coś to jalapeno, właśnie to jest ten poziom. Bardziej takie pieprzowe nuty, majonezowo-pieprzowe nuty. Ostrość na poziomie tego właśnie sosu numer 3, który jest obecnie dostępny jako Chili Challenge. Czyli przyjemna, delikatna ostrość była, pieczenie w jamie ustnej jest, a my teraz przenosimy się na następną stację, czyli BP. Lecimy.
Lecimy.
Woo! Kolejna stacja i tym razem BP. A skrót od BP wiesz jaki jest?
Będzie piekło.
Aha, no nie wiem, czy będzie piekło, bo tutaj mamy Fanex i Fanex amerykański. To było ewidentnie widać, to był najostrzejszy sos, jaki był tutaj dostępny. Rzut jeszcze na przekrój poprzeczny, możecie go zobaczyć w ładnej przebitce, która jest specjalnie dla was nakręcona w studio. I próbujemy, Szymon, zdróweczko.
Zdróweczko.
Zobaczymy, czy będzie ten ostrzejszy, czy by tam był ostrzejszy, no.
Ale naprawdę nie czuć w ogóle ostrości. Coś tam zostaje na końcu języczka, ale...
Ale to nie jest ostre.
Nie no, na Circle K był dużo bardziej ostry.
Dużo bardziej.
Tutaj jest delikatnie pikantny, ale w porównaniu z Circle K, no...
Powiem ci tak, pieprz jest bardziej pikantny od tego sosu.
No tak, rzeczywiście, faktycznie ten sos jest słaby. Dużo słabszy od tego, który mieliśmy na Circle K. Czyli się jednak różnią.
Jednak tak.
Jednak jest jakaś różnica, mniej ta ostrość jest intensywna. Skoro wiemy, że na BP ten sos nie jest ostry, to teraz sprawdzimy, czy najostrzejszy sos z Orlenu będzie ostrzejszy od tego z Circle K. Dotarliśmy na miejsce Orlen. Najostrzejszy sos to sos amerykański.
Ale tym razem nie fanek.
Ale nie Fanex, tak jakby inne opakowanie. I spotkaliśmy Roberta Kubicę.
Naprawdę.
Naprawdę spotkaliśmy Roberta Kubicę. Na ulotce był. Zobaczcie. Spotkaliśmy Roberta Kubicę, był na ulotce i reklamował loterię. Zerknijcie jeszcze sobie na przekrój poprzeczny tego hot doga. Parówka jaka to była? Włoska? Italiana?
Włoska.
Tak, włoska, włoska.
Co, zdrówko?
Zobaczymy. Zdrówko, zdrówko, zobaczymy. Delikatna.
Trochę lepsza niż na poprzedniej stacji, ale...
Ale... No znowu. Circle K mocniejszy był.
No zdecydowanie w porównaniu do tego.
Jak, Szymon, ocenisz ostrość ostatecznie tego hot doga?
Troszeczkę ostrzejsze niż na poprzedniej stacji, ale no nie, no słabo.
Słabo. A ty nie jadłeś nigdy takich bardzo ostrych rzeczy.
No nie i...
I dla ciebie to jest level wysoki czy niski?
Nie, to jest taki bardzo niski, wiesz.
A, aha. Czyli nie ostre.
Nie.
Na razie na Circle K najostrzejsze.
Najostrzejsze.
A co by powiedział Robert Kubica, jakby jadł tego hot doga?
Że trzeba zdrapać zdrapkę.
Aha. No faktycznie, trzeba zdrapać zdrapkę, którą dostaliśmy na Orlenie. Zobaczymy teraz, czy coś wygramy. Uwaga, co trzecia zdrapka wygrywa. Sprawdzamy. I wygrana!
O! Jest!
Wygrana! Wygrana! Jest wygrana! Wygraliśmy!
Udało się.
Moi drodzy, zobaczcie, oto jest dowód. Wygrana, napój energetyzujący.
To dla Kubicy, żeby jeździł szybciej.
No może i dla Roberta, może i dla Roberta. Widzisz, Robert szczęśliwy dzisiaj, wygraliśmy. No ale hot dogi nie ostre.
No niestety.
Mimo że hot dog nie był ostry, ale cieszymy się, bo chociaż wygraliśmy napój energetyzujący. Ale hot dog nie był ostry, nie ukrywajmy, nie są te hot dogi ostre. Lecimy na następną stację, teraz lecimy na Shella. I zobaczymy, czy na Shellu będą ostrzejsze.
Lecimy.
Jesteśmy na miejscu! Shell Go Well. Dostaliśmy dwa hot dogi za darmo.
No właśnie.
Nic nie płaciliśmy, naprawdę, ale nie, że nas sponsorują, tylko dlatego, że wziąłem za darmo z punktów, bo mam kartę Shella i nie reklamuję, ale mieliśmy za darmo, żeby nie było, że nie mam paragonu. Hot dog z parówką.
Ale tym razem inny sos.
Inny sos meksykański, ale Shell Fanexem stoi. Jak nic. Tradycyjnie przekrój poprzeczny, sos meksykański marki Fanex.
Ale pani mówiła, że będzie ostrzejszy od amerykańskiego.
No to zobaczymy. Uwaga, sprawdzimy to.
Sprawdzimy to.
Delikatnie pieprzowa nuta, muska, język dookoła omiata swoją ostrością, próbuje przejąć kontrolę nad kubkami smakowymi, ale nie wychodzi.
Ale nie wychodzi. Wydaje mi się, że to jest najsłabszy póki co.
Jednak amerykański byłby chyba mocniejszy.
Możliwe.
Ale Szymon, to jest ostre w ogóle? Tak?
Nie, to nie jest w ogóle ostre według mnie.
Aha. Przekrój poprzeczny, masę, wymiary, długość możecie sobie obejrzeć. Tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Bardzo średnio.
Bardzo, przeciętnie, przeciętnie. Ale wiesz, jakby ci dobrze zapłacili, nie?
Nie, to by piekło. To by piekło.
To by piekło, nie? To aż slow-mo trzeba by było dać, nie? A teraz gdzie lecimy?
No. Teraz no właśnie, gdzie?
No i kończymy konsumpcję i lecimy na Lotos. Zobaczymy, czy na Lotosie mają.
No właśnie.
Ale nie taki Lotos, co wyrasta w bagnie, tylko taka stacja. Lecimy. Jesteśmy już na miejscu, stacja Lotos, ale nie taka, która wyrasta w bagnie, tylko taka, która prężnie swoimi murami pokazuje, że tutaj zjecie dobrze, ale pytanie, czy zjemy dobrze. Standardowy hot dog z sosem amerykańskim, niestety Lotos Fanexem stoi. I mamy tutaj sos amerykański z Fanexu. Standardowo jeszcze zrobimy rzut na przekrój poprzeczny naszego hot doga. I co, Szymon, zdróweczko!
Zdróweczko, próbujemy.
Lecimy, próbujemy. Faneksik, no. No chce się rozkręcić, ale nie może. No coś tam piecze, no. Coś tam czuć. Coś tam atakuje kubki smakowe, naciera.
Próbuję, ale...
Próbuje, ale niknie. Jak na grzybach emocje, czy trochę lepsze?
Jak na grzybach.
Jak na grzybach jednak.
Jednak.
Takie emocje, no.
No próbuję ten sos atakować, ale no nie.
No nie, no nie. To zrobimy jakieś krótkie podsumowanie. Za chwilę jedziemy w jakieś inne miejsce i na spokojnie ocenimy, powiemy, która naszym zdaniem stacja się wyróżniła i dlaczego. Moi drodzy, czas na nasze podsumowanie. Byliśmy na 5 stacjach i wysuwa się wniosek następujący. Słabo, nawet rzekłbym bardzo słabo. Sosy Fanexu na większości stacji. Naprawdę, spodziewaliśmy się czegoś takiego większego, może takiego wow. Nie ekstrakty po 1 milion, co prawda, ale troszeczkę lepiej, żeby było. Szymon, twoim zdaniem, który hot dog z tych był najostrzejszy?
Najostrzejszy z Circle K.
Tak.
Circle K, czyli ten.
Tak.
A na drugim miejscu, który byś postawił?
Na drugim miejscu ten, który nie był Fanexem.
Czyli Orlen.
Orlen.
Czyli ten.
Najostrzejszy Circle K, ale jednocześnie nieostry.
Czyli cała reszta to ściema.
Ściema. Fanex.
No Fanex, niestety. Cała reszta to tylko Fanex. No, ale my dla was to sprawdziliśmy. Wy już nie musicie jeździć po stacjach i się zastanawiać, gdzie jest najostrzejszy, bo po prostu na którą stację nie pojedziecie, jest wszędzie mniej więcej taki sam poziom. Z tą różnicą, że obecnie na Circle K są najostrzejsze hot dogi. Tak więc...
Najostrzejsze i nieostre jednocześnie.
Dokładnie. I co, Szymon, najadłeś się czy nie?
To znaczy, wiesz, ja jeszcze 10 zł mam, to bym poszedł do McDonalda po cheeseburgera i średnie frytki i sprawdził, czy się najem. Odcinek bym jeszcze chyba nagrał.
Jeszcze byś na kartę na czasie trafił.
Możliwe. To co, to może ja pójdę nagram, dobra?
Dobra, a ja się pożegnam z widzami.
Dobra.
Cześć, Szymon.
Siema.
Tak więc, moi drodzy, podsumowując. Sami widzieliście. Fanex, Fanex i jeszcze raz Fanex. A wy, jeżeli chcecie, dołączcie na naszą rodzinną grupę Bojownicy Krychy. Tam jest ponad 10 tysięcy ludzi. Między innymi dzielimy się takimi recenzjami jak ta, którą ja zrobiłem dla was. Są tam ludzie, którzy piszą własnoręcznie fajne recenzje różnych produktów spożywczych. Mój Instagram mrkryha, dzięki niemu również wiecie wszystko pierwsi. I wiedzieliście pierwsi, że robiłem taki test. Sprawdzałem dla was, gdzie są najostrzejsze hot dogi. Ponieważ mój kanał zajmuje się szeroko pojętą tematyką ogólnospożywczą, to jest akurat adekwatny film do mojego kontentu. A wy teraz trzymajcie się cieplutko i pamiętajcie, 3000 łapek i robię cały tydzień jedzenia tylko i wyłącznie hot dogów. Niczego innego nie zjem. Przez cały tydzień będę jadł hot dogi. Zobaczę, ile przytyję, a zobaczę, ile schudnę. Trzymajcie się ciepło jeszcze raz. Pozdrawiam, hej! Ekran końcowy. I co, Szymon, byłeś w McDonaldzie?
Byłem.
Jak, najadłeś się?
No niestety nie. Myślę, że muszę twój sposób teraz przetestować jeszcze.
A, no a jak mój sposób, to wy możecie zobaczyć sobie, kto jeszcze nie widział, jak najeść się za 10 zł w McDonaldzie, a nad moją głową przycisk do subskrypcji oraz dwa poprzednie filmy, w tym jeden, który właśnie przed chwilą mówiliśmy. Klikajcie śmiało, zapraszamy. A teraz co jeszcze robimy?
No, żegnamy się i ja idę testować.
Wielka Dobra, to.
Siema.